Hej, e, witam z powrotem. E, znowu gramy w Rain World i znowu obudziliśmy się dużo przed czasem. Ta kulka okazuje się, że jest nam bardzo potrzebna. Znaczy, okazuje się, my to wiedzieliśmy już wcześniej, ale, ale nie wiem co w sumie. W każdym bądź razie musimy iść e, przed siebie. E, musimy iść do Księżycowej Pani. E, musimy do niej iść, ponieważ e, z powodu takiego, że nam kazano tam iść. A kto nam tam kazał iść? E, no na pewno nie ten niebieski, tyle mogę wam powiedzieć. Ale w sumie bardzo fajna jest ta kulka, bo nam właśnie pomaga unikać y, tych wszystkich zagrożeń. Niestety jest bardzo, bardzo wolno się odnawia, ale da się z tym jakoś żyć. E, gdzie mamy iść? Tutaj w prawo, z tego co widzę, są dwa te stworki. Hops. Tu jest shelter i kwiatuszek. My się tu trochę posilimy, żeby później było spokojnie. No i się tutaj prześpimy chyba. Jakby co, jakbym trochę inaczej brzmiał niż zazwyczaj, to muszę to zwalić na alergię, ponieważ akurat dzień przed tym, jak to nagrywam, dostałem strasznego ataku alergii i mogę dziwnie brzmieć, tak inaczej troszeczkę. Mamy dużo czasu. Chciałem powiedzieć, żeby uniknąć ryzyka, bym poszedł do sheltera, ale, ale chyba tego nie zrobię. Chyba tego nie zrobię z powodu takiego, że mamy bardzo dużo czasu, więc przejdziemy sobie przez to i, i tak myślę, że, że no już w Cytadeli się e, kimniemy. Zastanawia mnie też w sumie, co będzie w tym serduszku, bo, bo z tego co wiem, to co trzymamy w ręku pomoże nam się szybciej przemieszczać pod wodą. A więc no dotrzemy do tego serduszka, a nie będziemy się wokół niego kręcić tak jak ostatnio to robiliśmy. I mam nadzieję, że uda nam się dotrzeć do tego sheltera, bo byłoby to dość komiczne, jakby mi się nie udało. W sumie zastanawiam się teraz, jak przejdziemy obok tego wielkiego glona, który tam był, ponieważ musieliśmy tam podnieść jakiś przedmiot i w niego rzucić, żeby się schował. Więc teraz się zastanawiam, jak my tam przejdziemy, jak nie możemy nic podnosić. Znaczy możemy, ale będziemy musieli poświęcić trzymanie kulki w takim razie, co nie jest ciekawe moim zdaniem, ale zobaczymy, no. A więc możemy iść naprzód. Pytanie tylko, czy uda nam się jakkolwiek przejść przez to miejsce z jasnych powodów. Pytanie tylko, czy...
Nie, nie, nie. Nie, w taki sposób jak ja to zrobiłem, przejść się nie da, tak przeskoczyć. Spróbuję to zrobić inaczej troszeczkę. Po prostu będę rzucał w tego glona włóczniami, bo ich jest tutaj dość sporo. Albo mam inny plan. W sumie nie wiem, czy się to tak, tak, to, to da tak zrobić, jak ja chciałem to zrobić. No nie wiem. O! No, coś tam się udało zrobić, ale teraz nie wiem, czy ja stąd wyjdę. Dobre pytanie. A nie, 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 da się, da się przeskoczyć. Udało się przeskoczyć. To dobrze, to dobrze. Plan jest taki, żeby iść się kimnąć i dopiero z tego miejsca iść dalej. A przynajmniej no taki jest plan. No więc najtrudniejsze prawdopodobnie za nami. Dobrze. A więc jesteśmy chyba już prawie u wyjścia. Z tym miejscem jesteśmy już jak najbardziej zaznajomieni. Hopsa. I jesteśmy już w shoreline tak naprawdę, ponieważ wystarczy tylko przejść przez, przez ten most i już w shoreline będziemy. Zastanawia mnie tylko jedna rzecz, czy iść najpierw do, do tej, do księżycowej i dopiero później do serduszka, czy, czy na odwrót. No bo co jak serduszko jest celem końcowym gry, a ja tam pójdę, no i nie porozmawiam z tą księżycową. Ale z drugiej strony, jak pójdę do księżycowej i to ona się okaże celem końcowym, no to wtedy nie zobaczę, co jest w serduszku. A więc będziemy musieli sobie teraz podjąć taki, taką dość, dość ważną decyzję. I chyba, chyba najpierw pójdziemy sobie do, do patrzącej się na księżyc. Myślę, że ona jest y, lepszym celem. Myślę, że ona nam powie, żeby iść do tego serduszka z tą kulką. Tak trochę szkoda, że się nie da zamknąć tej kulki. Trzeba czekać, aż ona sama się zamknie. Czasami chciałbym sam zamknąć tą kulkę, bo jej okres przydatności się skończył. Ale, ale dobrze, dobrze. Da się, da się z tym żyć jakoś. Nie narzekam, bo sama kulka jest świetnym dodatkiem. Bez niej to prawdopodobnie byśmy nawet nie byli tak blisko e, księżycowej aktualnie. Prawdopodobnie byśmy się męczyli z, nie wiem, z wyjściem z cytadeli, albo nawet byśmy się męczyli z wyjściem z nóżki. Więc tutaj się prawdopodobnie kimniemy, tutaj w schronisku e, u góry i pójdziemy zaraz do pani księżycowej się zapytać, co tam, jak tam z tą kulką mamy zrobić. Co tam patrząca się na księżyc nam powie, jak jej pokażemy kulkę?
Hello again, little friend. Have you noticed, little friend, the heavy rainfall as of late has begun to recede? I wonder if Pebble's machinery finally succumbed to the decay. He was in awful shape last I can remember, and even that was a long time ago. Perhaps he finally solved the riddle? For his sake, I'll, I almost hope so. Ah, in the end, everything reaches the conclusion of its journey. I'm not so sure how many of us are even left in this world. A new cycle is already unfolding, one we need not be a part of. We've long outserved our purpose. However, as long as the microbes in my processing strata continue to function, I'll be here to talk. Oh, this is a deeply concerning discovery. Do you have any idea what, it, what this is? These are known as mass refraction cells. They are a type of backup energy source that powered our superstructures in times of maintenance, construction, void fluid pipe ruptures, and other general power failures. In the absence of our creators to replace deteriorating parts, these cells have become one of the major components that allow all of our facilities to remain powered. However, the fact that this cell is currently in my hands can only mean bad things for whoever this originally came from. I suppose I sure hope you weren't the one responsible for it becoming misplaced. I know firsthand the tragedy of losing this power in the wake of my accident. All of my refraction cells were dislodged on impact and washed away in the flood waters. Czyli jak, jaki był ten accident, który to spowodował? Co? Nie powiesz nam. This cell could be valuable to me, but with my umbilical severed, my overseers running free, and all of my facilities lying deep beneath a large body of water, it would be an impossible task to deliver this to a functional location. You might be able to find an access shaft into my lower structure nearby, but I have no idea how much is left of it. Please be careful. Dobrze, czyli musimy wrócić do serduszka chyba. E, chyba wracamy do serduszka. A tutaj coś jest? Nie? Nie, tutaj nic nie ma. Ale w końcu jesteśmy w stanie tam wskoczyć. W końcu jesteśmy w... Ale to jest w ogóle przejście u góry, które do, z którego dałoby się skorzystać, gdyby było funkcjonujące. W ogóle tutaj perełka jest u góry. Teraz to zauważyłem. Prawdopodobnie to będzie nasz cel, dostać się do serduszka właśnie przez tamto, tamtymi przejściami co ostatnio, no. Nie, nie jestem pewny, czy jest jakieś inne aktualnie dostępne dla nas przejście. E, może, może być gdzieś się znajdować, ale to jest jedyne takie, o którym jest wiadomo, więc się tam skierujemy. Tu chyba na lewo, jeśli mnie nie myli. Jak nie pamięć, to ten stwór, który tutaj... Nie, on jest tam u góry, dobra. No to się tutaj e, udamy. Tak, tutaj pamiętamy, że jest shelter tutaj i możemy się kimnąć ładnie, fajnie. No, kimnąć ładnie, fajnie. Możliwe nawet, że ostatni raz w tej, w tej kampanii. No wszystko zależy od tego, czy faktycznie serduszko to jest ostatnie miejsce, do którego mamy się udać. Jeżeli bowiem jest to właśnie takie miejsce, no to chyba będziemy mieli ostatni odcinek i będziemy musieli myśleć nad kolejną kampanią. Tu chyba w prawo, ale my sobie tutaj jedzonko weźmiemy, żeby mieć na wszelki wypadek potem do sheltera wstąpić. Yy, ja nawet wiem, do jakiego sheltera i w którą stronę się do niego kierować, bo byliśmy tu już kiedyś. Tu chyba tędy szliśmy. Plan jest taki, żeby nie utonąć. Mam nadzieję, że to się uda. Tu pamiętam, że tu w dół szliśmy. Eee... No tak, łatwo powiedzieć nie utonąć, a potem być ściganym przez tą kreaturę. E, dobra, tu jest powietrze, o tym pamiętam. I tutaj jest ten region, gdzie potem nie ma powietrza przez długi czas, więc najlepiej się śpieszyć. O, w to miejsce. Odtwarzam sobie teraz tą drogę w głowie. A co tutaj jest? Bo tu nie byliśmy w stanie... W... O, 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 no. Co tutaj jest? Eee... O Jezu, co to jest? Co to? Nie chcę, nie chcemy tędy iść. Idziemy sprawdzoną ścieżką. Idzie, idziemy sprawdzoną. Nie ma, nie ma szans, żebym tamtędy przeszedł. Na spokojnie, nic nas nie goni, więc musimy się jedynie śpieszyć przed e, utonięciem. Ale jak udało się nam bez, bez czego? Bez, e, bez kulki. No to tym razem też nam się uda. I chyba też tu pójdziemy się kimnąć, bo nie pamiętam, gdzie tutaj jest dalej shelter. Aha, bo tam jest, są te... No tak, tu pójdziemy się kimnąć. Zdecydowanie, bo tam jest potem dość daleka droga. Tylko gdzie? Tu w dół chyba. Tu w dół, prawo bodajże. I tu w górę chyba. I tu w prawo. E, ta, tu w prawo. No to to już znamy ten teren. A dalsze terytoria mógłbym powiedzieć, że nawet lepiej niż własną kieszeń znamy. Shelter jest tutaj w tą stronę i my chcemy się do niego bardzo dostać. No na wszelki wypadek, na wszelki wypadek. Tu z tego co pamiętam na dół było jakieś źródło jedzenia. Trochę jedzenia zawsze się przyda. W sumie ciekawe, co się dzieje, jak się kulkę zgubi. Na przykład wpadnie do Voida, czy trzeba iść z powrotem i ona się spawnuje z powrotem w środku kamyczka, czy, czy co się dzieje wtedy z tą kulką? No bo czy trzeba jej gdzieś potem szukać w świecie? Na przykład jakby spadła ci gdzieś, no i byś musiał, nie wiem, chodzić po shoreline i szukać na dnie. Gdzieś się zespawnuje, czy nie wiem.
Jak wiecie, co się dzieje, jak się kulka zgubi, to możecie mi napisać, bo chętnie się doedukuję. Chciałem też zauważyć, że nie budzimy się już aż tak często podczas deszczu, bo chyba się tylko raz obudziliśmy właśnie na samym początku odcinek się zaczynał, ale oprócz tego to mi się wydaje, że raczej, raczej nie obudziliśmy się nigdy właśnie w takim stanie, co się nam przytrafiało dość często wcześniej. No i można skakać na skróty troszeczkę z tą kulką. Trzeba przyznać, że trochę ułatwia ona życie. No, jesteśmy już w serduszku tak naprawdę i będziemy musieli yy, zaraz przeżywać kolejny raz, kolejne podejście tak naprawdę, tylko tym razem już z kulką. Więc no, raz kozi śmierć, jak to mówią. No, jesteśmy już zdecydowanie dalej niż zawsze. Czyli no zdecydowanie dalej niż zawsze. Nie jesteśmy wcale dalej niż zawsze, ale, no, ale jesteśmy tutaj i nawet się nie dusimy. To chyba tu, to chyba tu. Ja nie chcę kusić losu. I to chyba... O! O! Tak, to chyba tu. Daliśmy kulkę do serduszka. Yy. I odpalamy serduszko. Może. Nie wiem. I kręcimy się w kółko. Jak na karuzeli. Yy, Ty, ale co nas zalewasz? Kto ci pozwolił nas zalać? Y. Co tu się dzieje? E, ja nic nie robię. Samo nas wypchnęło. Samo nas gdzieś wypchnęło, tylko ja nawet nie wiem. O, tu jesteśmy. Okej, jesteśmy gdzieś. Mamy bardzo mało czasu, e, więc musimy się śpieszyć. Bardzo dawno nam się nie zdarzyło, że musimy się śpieszyć do sheltera w sumie. A nam się teraz to trafiło. E, nie, ale tutaj jest shelter, dobra. No, odpaliliśmy naszą księżycową, ale dość sporym kosztem, bo pozbyliśmy się kulki, która nam pozwalała dość szybko się poruszać i ogólnie ulepszała nas. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Bo nie jestem pewny, czy oni nam powiedzieli.
Bitter Aerie. Jesteśmy w gorzkich aeriach. Bardzo nie chcę iść tam, gdzie jest ten niebieściuch, więc pójdziemy sobie tędy. Okej. Idę przed siebie, nie myślę za bardzo o niczym, ale włócznie sobie zabiorę chyba. Tu się da w ogóle do góry wejść, ale sprawdzimy, co tutaj jest u góry. Bardzo chcę zobaczyć, co tutaj jest u góry. Tu jest jedzonko. Mamy bardzo dużo czasu, więc możemy sobie pozwolić na marnowanie jego, więc no po prostu idziemy sobie w górę. Jeżeli coś znajdziemy, to, to fajnie, jeżeli nic nie znajdziemy, no to trudno, to się wrócimy. Jesteśmy na zewnątrz. Pytanie jest, dokąd to nas zaprowadzi, jeżeli w ogóle gdzieś nas to zaprowadzi. E, tutaj gdzieś nas to zaprowadziło. E, na drugą stronę. No dobra, ale tutaj już nie chcę. Nie chcę tutaj schodzić. Wszystko było fajnie, dopóki nie zobaczyłem, że tam trzeba e, się nad przepaścią zwisać. Więc no, powrócimy sobie po prostu do e, tam, skąd przyszliśmy. Ale tym razem w tą stronę. Tutaj też chyba nic nie ma, oprócz czerwonej kulki. Nie, Safari Region Unlocked. Okej, fajnie. A więc schodzimy sobie na dół. Jak dobrze, że faktycznie mamy więcej czasu, bo bez tej dodatkowej ilości faktycznie mogłoby być cienko. Ale jest tutaj już przejście i może jest tutaj jakaś brama czy coś. Jest tutaj kolejne przejście, kolejne przejście. Tu kolejnego przejścia już nie ma. Nie, jest tutaj, tutaj, tutaj jest. I tutaj czerwono się robi. Nie mam pojęcia, gdzie ja zmierzam, co zresztą możecie zauważyć. Eee, czy to jest pan, pan koleżka? To jest pan koleżka, tylko, tylko że to przejście nie działa. To jest ślepy zaułek, czyli musimy stąd uciekać jak najszybciej. No nie wygląda to dla nas najlepiej ta sytuacja. Jesteśmy dosłownie w ślepym zaułku. Tak ślepym, że nawet ja go nie widzę. Może tędy jakoś wyjdziemy, tu w prawo. Eee, tam u góry jest... No właśnie on. Więc tu może, tu w prawo może coś. Z powrotem tu jesteśmy. Eee, nie wiem, jak się stąd wydostać tak naprawdę. Mam nadzieję, że jakiegoś sheltera tu jakoś znajdziemy. Albo coś. No bo nie chcę się znaleźć na samym szczycie podczas deszczu. Eee, tak, znaleźliśmy się na samym początku tej biternej arei. No dobra, tylko gdzie mamy w takim razie iść, jak nigdzie nie, za, nie znaleźliśmy wyjścia z tej sytuacji?
Tu w lewo nas nie było chyba. Tu w ogóle przejście chyba było kiedyś. Brama. Chyba, nie wiem. Tu nas chyba nie było. No tu nas na pewno nie było. Ale nie możemy jeszcze za wcześnie ogłaszać sukcesu. No tutaj, tu może być gdzieś jakaś brama. No to wygląda jak przejście jak te u kamyka. Więc może... Jest shelter! Ale jak głupią rzecz zrobiłem. Otworzyłem tutaj ten kwiatuszek i teraz jest niezdatny do jedzenia. Tu jest ten taki znaczek zabawny po lewej stronie. Ciekawe. Jesteśmy w Looks to the Moon, ale chyba z innej strony, bo tej części nie widzieliśmy nigdy. Tu jest kolejny shelter. Pytanie, gdzie to prowadzi? Jesteśmy na jej grzbiecie chyba. Tak jak byliśmy na szczycie kamyczka, to jesteśmy teraz na szczycie księżycowej. Czyli idziemy w jej stronę chyba. I będziemy mogli ją zobaczyć w lepszym stanie niż była? Może? Nie wiem. Moje, moje teorie, moje domysły. Pytanie, czy jest tutaj coś? Chyba nic tu nie ma. Nie chcę ryzykować spadnięciem na, na glebę, więc się będziemy musieli chyba wrócić. Bo tam ominęliśmy jedno z przejść, żeby iść sobie dalej. Przejdziemy i zobaczymy, co tamto przejście nam oferuje, bo może ono nam będzie oferowało coś znacznie lepszego. Tu w dół. Jesteśmy... Jest tutaj też nasz przyjaciel, nasze światełko w tunelu, które nam chyba mówi, żebyśmy właśnie tędy, tędy szli. Bardzo możliwe. I są trzęsienia. Okej. Oj. Chcę zauważyć, że grawitacji nie ma, więc się chyba zbliżamy, zbliżamy się do czegoś. Nie. Znowu jest grawitacja. Nie, znowu nie ma grawitacji. No na pewno musimy zbliżać się do czegoś, jak są te takie anomalie. A. Sleek little one, did you do this? I feel as if pulled out of a deep sleep. I'm still trying to process all of this. It has been so long since I've had a connection like this with my structure. Everything has restarted in maintenance mode. It seems that it has sent out the order for all of my overseers to return. With my umbilical cable broken, I can't operate my structure directly, but with them working as messengers, I've been restoring some of my chamber's functionality. With any luck, I should be able to... Ah, here we go. There is so much here, so much I've forgotten. I'll never be what I once was, but this, I'm sorry, it's hard to piece all of this together. So much has happened in my absence. I only have unread messages and over overseer recordings to make sense of what I've missed. Some of these are even from before my collapse. No to chyba dużo ma do nadrobienia. Tak mi się wydaje. Incredible. Slug reset keys, a messenger saving me, no significant harassment, was never one to give up easy. However, I still don't understand everything else that has happened. Has it all just been coincidence? Did others send Help as well. Then there is Five Pebbles. He was sick even before I collapsed, and his state must have only deteriorated since. It looks as if he is barely breathing. If there is any part of him left, I... We were once good friends, despite everything that has happened. He's probably alone and afraid now. I cannot run away from my mistakes forever. Please understand, Five Pebbles, what have you done? I've been given so much already, and now you've given all you had left. It does not matter what happened between us. If he still held the same anger he once did, then none of this would be possible. We've been given the chance to make things right, and he deserves to know what he did wasn't pointless. I'm so thankful for everything. O! Czyżby to koniec? Czyżby to był koniec? Nie. Jakaś informacja jest chyba. Aha. Direct Broadcast, Private First, Big Sister, Moon, Five Pebbles. Source Note, Trace, coś tam, coś tam. P S M. This is local group senior Big Sister Moon. Limited functionality has been restored to some of my basic systems. I've regained access to this communications array for the first time since the collapse. Through my overseers, I have also caught up on some of the current events, including what I've gathered by reading through my messages and equipment manifests. I am already aware of the large extent to which the local infrastructure has deteriorated. Ale to musi być smutne tak się obudzić i nagle widzisz wszystko zrujnowane. Księżycowy monolog. I do not know if sending this message will be a futile effort. Even before the collapse, I could not broadcast beyond the extent of the fac- local facility. And so clearly, this first broadcast is addressed to you, Five Pebbles. Is there any chance that I can still reach you despite the conditions we both are in? I need to know. Czyli widać, że ona tęskni za nim. If in any chance this message arrives, please signal back if you can find a way. I know it may be uncomfortable for you to address me after all that has happened. We've both had a long time to think things through. Any eager ang- anger may I may have had has long since faded. I don't hold anything against you. If anything, we're both in similar dilemmas right now. And as your big sis, you know how protective I'm of you. I'm sorry, Five Pebbles. I'll always be here if you need someone to talk to. Smutne. O. I nas, nasz kamyczek sobie słucha do... słucha tej, tej perełki. I się obraca.
Dostaję te wiadomości, które, które są przesyłane? Może? Ha. No dobra, <clears throat> czyli kolejną kampanię ukończyliśmy. Mm, kolejna kampania ukończona. Muszę przyznać, że no, to była, to była dobra kampania. Na pewno lepsza od Gourmanda. The Refraction Cell item is now available in Sandbox Mode. O, przyjaciele. A więc jeżeli film się podobał e, i kampania się podobała, możecie zostawić coś po sobie na dole. Ja się nie obrażę, a ja widzę się z wami za tydzień prawdopodobnie, albo za dwa, nie wiem. E, zobaczymy, zobaczymy. Nie, no pewnie za tydzień. E, we wtorek o szesnastej jak zwykle. E, już na kolejnej kampanii. Nie wiem jakiej jeszcze. Muszę się zastanowić, jaką wybierzemy. A ja w takim razie żegnam się z wami wszystkimi, więc trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem. E, papałki, cześć.